Dzień dobry. Nazywam się Artur Barciś, jestem aktorem i przez przecudownych ludzi z Domu Pełnego Kultury, piękna nazwa, w Staniątkach koło Niepołomic, zostałem poproszony, żeby przeczytać Wam fragment pewnej książki. Książka jest zatytułowana Profesor Józio w świecie dorosłych, a napisał ją pan Michał Kleszcz. Wydało wydawnictwo MARTEL. No to nie mogłem odmówić i już czytam. Przeczytam Wam rozdział trzeci, który wydał mi się bardzo ciekawy. Nastoletni kuzyn, czyli pół dorosłego. Hubert, kuzyn Krzysia, miał szesnaście lat i sporo wiedział o świecie dużych ludzi. Był kimś na kształt polityka, brał kiedyś udział bez sukcesów w wyborach do samorządu szkolnego. Nastolatek był dla chłopców także czymś w rodzaju wyroczni. I podobnie jak ona, nie zawsze mówił jasno i zrozumiale. Co gorsza, zawsze chciał czegoś w zamian. Hubert był raczej niskim, rudym chłopcem. Jego waga mocno przekraczała standardy dla wieku i wzrostu. Całą twarz miał pokrytą czerwonymi kropkami, które nazywał sywkami. Cokolwiek to było, musiało mieć coś wspólnego ze stawaniem się dorosłym i było w tym coś, co kojarzyło się chłopcom z przepoczwarzaniem. Z tą jednak różnicą, że poczwarka stawała się pięknym motylem, a nastolatek kolejnym nudnym dorosłym. Zastali go przed komputerem, czyli tam, gdzie zawsze.
Prawie cały wolny czas spędzał na grach komputerowych. Józio, wbrew zdaniu wielu, uważał granie za rozrywkę niskich lotów. Brało się udział w przygodach przygotowanych przez innych, a do tego wszystko było podane na tacy, wygląd postaci, lokacje, głosy. Według Józia każde szanujące się dziecko powinno doceniać czytanie. Taka to mądra książka. To dzięki książkom wyobraźnia się rozwija, a jej właściciel uczy się jej używać, panować nad tą wielką mocą czyniącą każde dziecko superbohaterem. Ani telewizja, ani gry komputerowe nie dają dziecku tego, czego naprawdę potrzebuje. Można wręcz powiedzieć, że gry komputerowe i telewizja działają na dzieci jak kryptonit na Supermana. I tak oto dzielna drużyna przybyła do wielkiego mędrca po pomoc. Powiedział półkpiącym tonem Hubert, opluwając się przy tym. Światło ledwo wpadające do pokoju przez zasłonięte żaluzje lekko odbijało się w aparacie, który nosił na zębach, a za którym zawsze kryły się resztki chipsów. Zupełnie jakby odkładane na czarną godzinę. Nie mamy czasu na durnoty, Hubert. Sprawa jest poważna. Chodzi o dziadka Karola. Nie odpowiem na żadne pytania. Nie pomogę wam. Nie za darmo, oświadczył kuzyn Krzyśka z uśmiechem, którego nie powstydziłby się żaden czarny charakter. Ale nie ma ale. Żegnam was, skoro nie chcecie mojej pomocy. No dobra, mów, o co ci chodzi, powiedział Krzyś zrezygnowanym głosem. Aby uzyskać pomoc mędrca, zaczął podniośle nastolatek, musicie przejść przez trzy próby. Tylko najwięksi śmiałkowie im podołają. Ty chyba naprawdę spędzasz za dużo czasu przy komputerze, stwierdził Józio. Pierwsza z prób to zadanie, którego podjął się sam Herkules w jednej ze swych dwunastu prac. Wymaga wielkiej odwagi, inteligencji, siły i wytrwałości. Czy nasi bohaterowie uzyskali pomoc od Huberta? Dowiecie się, przeczytawszy całą tę książkę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, a najbardziej Dom Pełen Kultury. Wszystkiego dobrego. Trzymajmy się. Zostałem zaproszony... Staniątki? Staniątki. Jaka piękna nazwa, Staniątki. Czy Staniątka? Nie, Staniątki. Staniątki, Staniątki.